Czosnek niedźwiedzi to następna fascynująca roślina, której liście pojawiają się wczesnym wio- wczesną wiosną. Jest pod ochroną, ale rozrasta się i można ją spotkać właśnie tutaj na Podkarpaciu w wilgotnych miejscach. Jej liście na, są najsmaczniejsze właśnie o tej porze, takie piękne, zielone, chrupiące. Czosnek niedźwiedzi ma podobne związki bioaktywne jak zwykły czosnek, który dobrze znamy, ale jest łagodniejszy w smaku i nawet ludzie, którzy bardzo nie lubią ostrego zapachu czosnku, czosnkiem niedźwiedzim na ogół są zachwyceni. Charakterystyczne bioaktywne związki czosnku niedźwiedziego to są związki zawierające siarkę, alicyna, alina. Są to związki o właściwościach silnie bakteriobójczych, wirusobójczych. Czosnek, można powiedzieć, że to naturalny antybiotyk.
Nazwa czosnek niedźwiedzi wzięła się stąd, że niedźwiedzie, które zapadają w sen zimowy, po przebudzeniu potrzebują uzupełnienia składników odżywczych po zimie, które zostały spożytkowane w trakcie snu. I to jest pokarm, który, pierwszy pokarm, który niedźwiedzie spożywają zaraz po przebudzeniu. Największe stanowiska czosnku niedźwiedziego występują na Podkarpaciu. Tam występuje w stanowiskach wilgotnych, zacienionych i w dorzeczach Wisłoka. Najwięcej można go tam znaleźć. Czosnek niedźwiedzi jest pod ochroną, ale na Podkarpaciu ten przepis nie obowiązuje, ponieważ występują duże stanowiska, więc można go spokojnie zbierać, ale najlepiej pozyskiwać go ze sklepach ogrodniczych sadzonki i sadzić u siebie, ponieważ bardzo łatwo się przyjmuje i można go potem wykorzystywać do własnych celów.
Czosnek niedźwiedzi najlepszy jest w świeżym wydaniu. Można go stosować w różnych wariantach. Można go dodać na przykład do kanapek tak świeżo pokrojone, jak na przykład cybuszki. Można też dodać go na przykład do jajecznicy, w zależności co ktoś lubi. Ale takim najbardziej chyba sztandarowym przetworem z czosnku niedźwiedziego jest pesto.
Pesto z czosnku niedźwiedziego robimy z świeżo zebranych liści. Należy najpierw po zerwaniu umyć te liście. Następnie trzeba je zmielić maszynką do mięsa z drobnym sitkiem, aby uzyskać taką właśnie konsystencję. Do tego należy dodać oliwę albo olej roślinny, do smaku soli oraz można dodać też kwasek cytrynowy albo sok z cytryny. I takie pesto możemy jeść z makaronem gotowanym albo na kanapkach.
Pesto z liści czosnku niedźwiedziego to specjalność szkoły w Krośnie. Przepis można znaleźć na stronie.